Witamy Państwa serdecznie. Znajdujemy się na plantacji borówki u jednego z wiodących plantatorów na skalę Polski. Jest z nami Marek, firma Haifa. Cześć Marku.
Witaj, Zbyszku.
Chcielibyśmy dzisiaj podyskutować o produkcie Mycoten Mix. Produkcie do posypowym do wielu upraw, ale szczególnie nadającym się do borówki. Marku, dlaczego akurat do borówki i, i dlaczego ten produkt?
To ja może powiem od początku, czym jest Mycoten Mix.
Tak.
Mycoten Mix jest to nawóz granulowany, N P K tak naprawdę, o składzie dziesięć dziesięć dwadzieścia z dodatkową zawartością siarki i magnezu. Ale co jest szczególnego w tym nawozie, to to, że azot jest w stu procentach otoczkowany. Jest to otoczka, która gwarantuje jakby równomierne uwalnianie się nawozu zależnie od temperatury i wilgotności gleby. Co przez to rozumiemy? Jeżeli aplikujemy na plantację w momencie, kiedy nastąpią odpowiednie warunki, czyli temperatura wzrośnie co najmniej powyżej sześciu stopni Celsjusza, bądź też powyżej dziesięciu stopni Celsjusza, ten azot będzie dopiero pracował i uwalniał się z tej otoczki. Jeżeli chodzi o borówkę, możemy go dzięki tej otoczce na azocie, możemy go zastosować bardzo wcześnie. Możemy to już zrobić na początku marca, bez obaw, że azot jakby zostanie za szybko uwolniony i roślina będzie za szybko ten azot pobierała. Tak? Dopiero jeżeli temperatura wzrośnie odpowiednio, wilgotność gleby też będzie odpowiednia, to wtedy ten azot będzie się uwalniał i roślina będzie go pobierała. W trakcie uprawy, co jest też istotne, azot będzie się uwalniał sukcesywnie. To będzie trwało około dwóch do trzech miesięcy i nie będziemy mieli skoków azotowych. Roślina cały czas będzie dostawała tą dawkę azotu, która delikatnie będzie ją odżywiała.
No i, i właśnie, oprócz tego, że nie będzie strat, to jeszcze pamięt, trzeba podkreślić, że będzie to stałe, równomierne odżywienie azotem przez dwa miesiące.
Tak jest.
Jeżeli mówimy o dawce, jakie rekomendujecie dawki?
Jeżeli mówimy o dawce, tutaj zależy, w jakim wieku jest plantacja, jeżeli, czy, czy jest stara, to, czy jest to stara plantacja, czy to jest nowa plantacja, ale zakładamy takie trzysta do pięciuset, sześciuset, siedmiuset kilogramów na, na hektar. Możemy oczywiście zastosować nawożenie rzędowe, dzięki temu możemy zredukować dawkę tego nawozu odpowiednio proporcjonalnie do zajmowanej powierzchni przez rzędy, rzędy roślin, także tutaj możemy sobie to zredukować.
Mhm.
Tą dawkę sypiemy po powierzchu, nie musi on być wcale wymieszany, to po prostu na wiosnę raczej będziemy mieli dobrą wilgotność, żeby ten nawóz zasorbował wodę i woda będzie powodowała stopniowe uwalnianie się tego nawozu.
Tak.
Jeszcze co, co tu należy podkreślić, Na wiosnę zdarzają się bardzo często, no, są to deszczowe miesiące, tak? Marzec, kwiecień bardzo często są.
Tak. Czasami nawet opady śniegu wczesną wiosną, tak jak w tym roku mieliśmy, tak, na przedwiośniu.
Dokładnie. I tutaj zabezpieczamy, tak jak też mówiłeś, to, że roślina będzie równomiernie dostawa, dostawała ten azot. On nie będzie wypłukiwany, nie będzie wpłukiwany w głąb profilu glebowego i roślina cały czas będzie go sobie sukcesywnie pobierała i będzie sukcesywnie karmiona dzięki temu azotowi.
No i podkreślmy, to jest, mówimy cały czas o formie mocznikowej, formie aminowej, czyli o tej formie, którą akurat borówka preferuje.
Tak. Dokładnie. Dodatkowo jeszcze, jeszcze wspomnę o zawartości siarki, zawartości magnezu, które też będą dobrze działały na plantację borówki. Jest to nawóz z dużą zawartością siarki, więc będzie automatycznie zakwaszał nam podłoże.
No i jeżeli mówimy o siarce, to siarka oczywiście jest korzystna pod względem wykorzystania azotu, tak? Pamiętajmy, że zawsze na każde pięć kilogramów azotu ten kilogram siarki musi być.
Zgadza się.
Marku, czyli tak, wczesna wiosna, Mycoten Mix, a w momencie, kiedy już wchodzimy w zmianę pogody, w momencie, kiedy wchodzimy w kwitnienie, w momencie, kiedy musimy wprowadzić wieloskładnik, najczęściej w formie fertygacji.
Mycoten Mix jest idealnym nawozem na start plantacji. Tak jak wspominałem, możemy go sypać już od początku marca, kiedy to bardzo często warunki nie sprzyjają, żeby zastosować, uruchomić tą fertygację. Mogą być przymrozki, może być jeszcze zimno. Fertygacja bardzo często dopiero startuje w późniejszych miesiącach, więc Mycoten Mix zabezpieczy nam dawkę startową nawozu, a później, jeżeli już warunki na to pozwoli, pozwolą, oczywiście wchodzimy z fertygacją i tutaj proponujemy plantatorom państwu nasze nawozy rozpuszczalne polifidy, tak? I całą gamę polifidów, którą można dobrać, dostosować do aktualnych warunków pogodowych, pogodowych, jak i wzrostu rośliny.
No i zasobności gleby.
Oczywiście.
A zatem, szanowni Państwo, jeżeli będziecie mieli już konkretne pytania z konkretnymi zawartościami składników pokarmowych w glebie, dzwońcie do nas, czy do mnie, czy do kolegi Marka z firmy Haifa. Wszystkie niuanse zostaną wyjaśnione, na wszystkie pytania odpowiemy. Na dzień dzisiejszy dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję. Dzięki.